Witajcie moi kochani. Magiczna noc numer jedenaście, przedostatnia. <laughs> No i zaraz sobie zobaczymy, co nam przyniesie ta magiczna noc, a tym samym, co nas czeka w listopadzie. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz. Najpierw wyciągniemy sobie rytuał na tą magiczną noc, co jest ważne, co będzie ważne w listopadzie. Drogie uniwersum, proszę o jedną, maksymalnie dwie karty. Znowu mamy tą medytację chodzenia. Wiecie, o co chodzi? To chodzenie w kręgu w zwolnionym tempie. I tutaj chodzi o to, kochani, aby poczuć siebie. W momencie, kiedy chodzisz i to jeszcze w zwolnionym tempie, to czujesz siebie tu i teraz. To jest również forma medytacji. Więc uniwersum mówi, może warto by było zrobić dzisiaj sobie taką maszerującą w zwolnionym tempie medytację. I właśnie w tym momencie, kiedy położysz swoje ręce na brzuchu i, i idziesz bardzo powoli, czyli w takim e, zwolnionym tempie, i wtedy poczujesz całe swoje ciało. I to możesz wykonywać właśnie chodząc w krąg, najlepiej na łonie natury oczywiście, i wtedy poczujesz, że jesteś tu i teraz. Ok, to patrzymy, co nam powiedzą następne karty. Mamy dwie. I ta karta mówi: zaczynaj zaraz. Już teraz, nie czekaj na nic. Nie odkładaj nic na później. Co masz zrobić teraz, zrób właśnie teraz. Zacznij już. I znowu mamy kartę nie trać swojego, yy, swojego cennego czasu. Daj sobie przestrzeń na te rzeczy, które są dla Ciebie naprawdę ważne. Nie będę opisywać tej karty, bo ona już nam się pokazała. Kiedy to mówiłam właśnie, że dużo czasu tracimy naprawdę na błahostki, na małe, mało wartościowe rzeczy, a tymczasem tracimy nasz cenny czas.
A teraz patrzymy kartami Tarota, co nam przyniesie listopad, jakie energie stoją nam dzisiaj do dyspozycji i w listopadzie mamy piątkę mieczy. Piątka mieczy. Tutaj może być jakieś niebezpieczeństwo, powiem Wam, ale to jest takie, mm, właściwie nic się złego stać nie może. Słyszę, strach ma wielkie oczy, kochani. Strach ma wielkie oczy. Mamy asa kielichów mhm. I mamy piątkę buław. To czytam sobie te karty. Tak jak mówię, strach ma wielkie oczy, to jest ta pierwsza karta. Może rzeczywiście pojawi się jakaś sytuacja, kiedy trzeba będzie pokonać jakieś przeszkody i tak naprawdę to jest do pokonania, ale tu będzie tyle lęku, a dokładnie tym lękiem są Twoje myśli. Strach jest iluzją, kochanie. Więc e, jeśli pojawi się jakaś sytuacja, e, przed którą będziesz czuła lęk, to zdaj sobie sprawę z tego, że nie ma rzeczy niemożliwych, ok? Ale zobaczymy, czego to może dotyczyć. Właśnie ta piątka mieczy. To jest taka walka ze swoimi lękami. I mamy dwie karty. Dwójka mieczy i piątka kielichów. Tu może rzeczywiście chodzić o jakiś wybór, o jakąś decyzję. Coś, co wprowadza cię jednocześnie w smutek. Ty wiesz, że musisz dokonać tej decyzji, boisz się ją podjąć, ale tak naprawdę to jest, mówię, to są tylko twoje myśli, twój lęk. I ten strach przed podjęciem decyzji będzie mógł mieć coś wspólnego z uczuciami, gdzie już nie ma na co liczyć, powiem Wam, kochani. Kiedy szanse są stracone i Ty w sumie, Twoja intuicja o tym doskonale wie, ale jeszcze lęki powodują to, że zostajesz w tej sytuacji, że boisz się podjąć tej decyzji. I teraz mamy as kielichów. As kielichów mówi o szansie na miłość. Miłość do siebie, miłość do kogoś, miłość na życie swoimi uczuciami, swoimi emocjami. No i może rzeczywiście ta decyzja, która tutaj na Ciebie czeka, którą powinnaś podjąć, ma coś wspólnego z miłością do siebie, bo w momencie, kiedy podejmiemy decyzję i powiemy dla kogoś czy do kogoś nie, tym samym mówimy dla siebie tak. No ja jestem ciekawa, co nam się tutaj pokaże. Co nam się tutaj pokaże.
Mamy dziesiątkę kielichów i mamy trójkę kielichów. Pięknie, kochani. No, tu się pokaże rzeczywiście szansa na ogromną miłość, na spełnienie, na bycie razem, na świętowanie, na, na pełne szczęście, kochani. Także przepiękna karta. No i mamy piątkę buław. To jest również taka walka. Czwórka mieczy. Mhm. Jeszcze jedną kartę poproszę. Jeszcze jedną kartę proszę. E, piątka, a nie, dobrze, piątka buław i czwórka mieczy, czyli walka z jakąś stagnacją. I mamy sprawiedliwość. Tu może być rzeczywiście, kochani, może właśnie jakaś walka w sądzie, walka z innymi, walka o swoją pozycję, kiedy tak naprawdę nic się nie dzieje. Może walczycie już od jakiegoś czasu właśnie w sądzie o coś, co do Was należy, co Wam przysługuje, czy walczycie o pozycję w pracy na przykład, czy w społeczeństwie. To mogą być różna walka, ale kochani, ta stagnacja będzie zakończona właśnie wyrokiem. Wyrokiem sprawiedliwym, sprawiedliwością dla Was. Dobrze, to patrzymy dalej. Miesiąc listopad i tą przedostatnią magiczną noc. Co jeszcze nam karty powiedzą? Mamy młyn. O, jak to mówią, Boży młyn mieli powoli, ale sprawiedliwie. Dokładnie taką, takie kartę mamy i to by pasowało do tej sprawiedliwości. Tutaj coś, co wymagało czasu, cierpliwości, na koniec zapanuje sprawiedliwość, kochani. Sprawiedliwość w stosunku do jakiejś toksycznej sytuacji, wobec toksycznej osoby, bo mamy naszą żmiję. I tą żmiją może być każdy. To może być sama energia w sobie, jakaś toksyczna, coś po, zawiłego, pokręconego, ale też to mogą być osoby w waszym życiu. Ok, to patrzymy dalej.
No, znowu mamy tą cierpliwość. Teraz mi wystaje, w ogóle to bym padła, jakby mi wypadł kobold i lord. To by wszystko pasowało, czyli Agnieszka dobrze przeczytała. Cierpliwość i pan. Hmm. Jeśli chodzi o pana i cierpliwość, to my tej cierpliwości to mamy w kolektywie. Ale zobaczmy, o co tu chodzi. O twojego Wiktora. Czyli to może być twoja bratnia dusza, mężczyzna, który wymaga od ciebie dużo cierpliwości. I tu chodzi o pracę. Ten ktoś, ten człowieczek, ten Wiktorek chce pracować może nad waszą relacją, może nad sobą. Zobaczmy dalej. Tak, chce coś wyczyścić, pozamiatać. Zobaczmy dalej. Już nie będzie odkładał tego czyszczenia na plan dalszy. Oczyszczenie swojej energii, może <clears throat> oczyszczenie czegoś waszej energii i tego już, to już czas właśnie na to, aby zacząć nad czymś pracować aktywnie, aby oczyścić energię, nie odkładać niczego na plan dalszy, kochani. No tutaj się ktoś bierze za siebie. To nasze ciacho. I odwróciły mi się jeszcze trzy karty, czyli mamy ramy, brak i pozytywne zmiany. Pięknie. Ten Wiktor wasz będzie chciał właśnie zbudowania czegoś nowego z tobą. Będzie chciał wyjść z tej energii braku, w której znajdował on się, jak również może wprowadził ciebie w tą energię braku. I teraz mamy, nadchodzą pozytywne zmiany. Nad tym on chce pracować i będzie pracował. Bociek wraca do gniazda. <laughs> Dobrze, no ciekawa jestem, kto tutaj pójdzie w rezonans. Karty Floralis. O, szybko poszło. Mamy wsparcie. O, no i to pasuje również do poprzedniego przekazu, kiedy Ty będziesz musiała podjąć jakąś decyzję w listopadzie. To nie będzie łatwa decyzja, ale Ty dostaniesz wsparcie, czy to uniwersum, czy innych osób i dzięki temu wsparciu, tej pomocy z zewnątrz, będziesz w stanie podjąć słuszną decyzję, decyzję, która poprowadzi Cię w stronę słońca. Co powie uniwersum?
Uuu. O, kochani, mamy kartę zemsty. Mamy kartę Skorpiona. Możliwe, że w miesiącu listopadzie, i to też pasuje do Skorpiona, będzie bardzo e, mocno widoczna he, e, ka, e, energia zemsty. I kochani, to jest niskowibracyjna, bardzo zła energia. I teraz jest pytanie, <laughs> to się okaże oczywiście w przyszłości, czy to Ty będziesz miał ochotę na jakąś zemstę, bo ktoś Cię skrzywdził, bądź ktoś będzie, ktoś będzie chciał zemsty na Tobie. Um, może też warto będzie popracować nad tym programem, jeśli taki program działa w Twoim systemie, aby się od tego odciąć, kochani. Ale wiecie co? Tutaj naprawdę słyszę, jakiś skorpion będzie chciał zemsty na Tobie. Tylko od razu nie, nie wchodźcie w panikę, nie wpadajcie w panikę, bo kochani, to czego się boimy, to przyciągamy, więc nie, boi, nie boimy się, jeśli ktoś chce zemsty na nas, czy to jakaś zazdrosna koleżanka, czy nie wiem, wredny sąsiad. Jeśli się tego nie boimy, nie karmimy tego energią po prostu. No i mamy Perseus i tu chodzi o przeznaczenie. W miesiącu listopadzie będzie bardzo mocno działało przeznaczenie. Ale wiecie co, ja jeszcze czuję, żeby sobie sprawdzić te dwie karty. Bo nie daje mi spokoju ta zemsta. O co tu chodzi? No, jak to brzydko brzmi, ale tak może być, że rzeczywiście może być przy tobie jakiś um, fałszywy przyjaciel. Albo ktoś, kto się podaje za przyjaciela, kogo miałaś y, właśnie za dobrego przyjaciela, ten ktoś może rzeczywiście cię zdradzić i chcieć zemsty na tobie. I tu jest, może być ogromna energia zazdrości, bo ty się położyłaś jako piękna, wspaniała, w białej szacie, e, białej sukni kobieta, czyli biel to oczywiście niewinność i może rzeczywiście ktoś, może jakiś nawet były partner, kolega z pracy, ktokolwiek, bo to może być męska osoba, ktoś będzie chciał jakiejś zemsty, ale to jest, wynika z zazdrości. I tutaj właściwie, jeśli ktoś posuwa się do takiej energii, to możecie sobie wyobrazić, jakie piękno nosicie w sobie, że ktoś z zazdrości będzie chciał zemsty. I niech se chce, ale wy się nie dacie. No i mamy to przeznaczenie. O co chodzi z tym przeznaczeniem?
Mhm. Tutaj, kochani, rozwiążą się jakieś węzły, jakieś poplątania. Tutaj dostaniecie, zaświeci światło nad jakąś sytuacją, która była zawiła, poplątana, te węzły, może nawet i karmiczne, bo mamy przeznaczenie i węzeł, węzły karmiczne zostaną rozwiązane i to właśnie, i w tym właśnie, w tej sytuacji zapanuje światło. No, jestem ciekawa, co to będzie dla Was. Ok. To co? To zobaczymy jeszcze, jakie przesłanie mają anioły dla nas na miesiąc listopad i na tą dzisiejszą noc. Kochani, tutaj jest ważne, aby powiedzieć, w jakiej sytuacji nie. Ale jeśli nie jesteście pewni, czy to wasze nie jest słuszne, to poproście kogoś o radę. Tutaj wskazane jest powiedzieć nie, jakakolwiek by to nie była sytuacja. Ale jeśli nie jesteście pewni, to poproście kogoś mądrego o radę. Okay. Jaka runa wspiera nas w miesiącu listopadzie? Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera nas w miesiącu listopadzie? Mamy Uruz. Powrót do korzeni. To jest pierwotna siła, to jest ogromna moc, kochani. To jest również portal. To jest portal, to są korzenie. Tu się coś nowego otworzy i tu czeka na Was obfitość. I jakie znaki zodiaku? Mamy numerek dwanaście. Coś się wypełni. Mamy barana, jedynkę, mamy lwa, piątkę, mamy dziewiątkę, mamy wodnika, jedenaście, mamy jedenaście po raz drugi. Co jeszcze mamy? Mamy szczelca dziewiątkę i mamy nie, e, sobota siódemka. Kochani, no to tradycyjnie przepięknej, magicznej przedostatniej nocy palimy jedenaste życzenie. I ja Wam życzę już teraz cudownego, sprawiedliwego listopada. Buziaczki. Mua.